Dzień dobry, witam na moim kanale. Krótki film z ogrodu. Kto śledzi mój kanał, wie, że w marcu posadziłam nowe sadzonki truskawek. Odmiana Elsanta. I proszę zobaczyć, sezon truskawek polski się rozpoczął. U nas też truskawki w ogrodzie coraz bardziej. O. Tu już nawet jedna zaczyna czerwienieć. Zobaczymy, jak będzie pogoda. Ma być po niedzieli deszczowo. No bo oczywiście truskawka to potrzebuje deszczu i słońca, żeby dojrzała. Także tak wyglądają te moje truskawki. Każdy. O, proszę, jak fajnie, naprawdę to aż cieszy oko. Cień tutaj pada. Taka praca, gdzie są efekty, to jest super praca. A jeszcze jaka będzie frajda, jak będziemy zbierać sobie te truskawki ze swojego. O, teraz przejdę, cień trochę się zrobi. O, proszę zobaczyć, no po prostu fajnie. Naprawdę cieszę się, że ta odmiana sobie tutaj poradziła. Zaklimatyzowała się. O, tak wyglądają. Także fajnie, naprawdę super. No oczywiście teraz będzie mnie czekało trochę pracy pielęgnacyjnej, bo chociaż nie ma tak źle, nie jest zachwaszczone, ale no będę musiała to sobie tutaj wziąć, wypieść. Drobne jakieś tam są chwasty. Co jeszcze? Zaraz pokażę, jak zaklimatyzowała się pigwa, bo nawet nie myślałam, że tak szybko fajnie się zaklimatyzuje. No a tutaj to poletko truskawek. No po prostu fajne. Fajnie, że jest efekt pracy. O, tak wyglądają. I pokażę jeszcze właśnie tę pigwę. Może pokażę, mamy też borówkę. No, także tak wyglądają te truskawki. Tak te truskawki tutaj się prezentują. O, tak się prezentują. No super. Naprawdę.
O, tutaj też jest dużo owoców. 40 sadzonek zasadziłam. Wszystkie się przyjęły, więc no po prostu będziemy pałaszować świeże truskawki ze swojego ogródka. Jeszcze troszeczkę. A jeszcze są kwiaty na niektórych sadzonkach. O. Także no maliny były ostatni raz pokazywane jakiś czas temu, ale pogoda sprzyja, bo maliny się robią coraz wyższe, coraz wyższe. Także tutaj też fajnie, że sobie tutaj radzi pogoda. U nas jest trochę wszystko przesunięte jakoś, tak nie wiem, w tym roku kwiecień był zimny, maj niby nie było zimnych ogrodników, ale niestety też nie za bardzo. W ogrodzie to wszystko trochę miało zastój. Tutaj jest ta pigwa. Nie ma tu niestety tej kartki, bo to było w kartoniku w sumie, ale o, nowe listka są do góry. Tu są te stare, więc no fajnie. Tam będziemy trochę wyczyścimy z tyłu te krzaczki malin. To będzie też więcej miejsca miała ta pigwa. No, także maliny nam idą coraz wyżej, coraz wyżej. Tutaj mamy krzak borówki. No i kwiaty przekwitły. Kwiaty przekwitły, no i będą powoli się owoce z nich robiły. No tak jak mówiłam, muszę sobie tutaj wziąć i poczekam, po niedzieli ma popadać, to jak popada, to będzie fajnie tutaj tymi widłami amerykańskimi pracować. O, tutaj też jest krzak borówki. No a to, co właśnie tam z tyłu widać, to ja muszę to wziąć widłami amerykańskimi, te chwasty, bo to się tak nie da wszystkiego zrobić łopatą ani haczką, a to jest jagoda. Dwa krzaki mamy jagody, takiej ogrodowej.
O, i chyba nawet jest pierwszy owoc. No proszę. Widać czy nie widać? Jest pierwszy owoc jagody. I tutaj mam drugi krzak. Też jagoda. Tutaj na tym krzaku o też jest. O, proszę, widać. Ale super. I pokażę jeszcze, bo chyba teraz sobie tak przypomniałam, że nie pokazywałam. Mamy też krzak agrestu. I proszę. Dla mnie agrest z krzaka lubię zjeść, ale jak już jest taki dojrzały. Ale ogólnie to agrest kojarzy mi się z plackiem, co się nazywa skubaniec, taki kruszaniec na kruchym cieście. To pamiętam, że taki zawsze to było smaczne i pyszne. No i mięta. Mięta to jest po prostu super roślinka, bardzo smaczna herbatka. Ale kurczę, to się rozrastają i tak jak już mówiłam, potrafią zagospodarować dużą część ogródka. Ale mamy też miętę w ogrodzie. Także ja dziękuję za dzisiejsze obejrzenie. Życzę miłego weekendu. Pozdrawiam. I oczywiście była cebulka posadzona, dymka. No i jest szczypior. O, ja sobie już tutaj wzięłam i przehakałam między rzędami. Tak na szybko. No niestety marchewka jeszcze nic kompletnie nie widać. Ale lubczyk, o, jaki jest duży. Lubczyk taki wielki. Jaki tu jest wielki ten lubczyk. Tu jest drugi krzak. No i winogrono też, o, coraz bardziej się robi zielone. Także cieszy praca w ogrodzie. Jak jeszcze są takie efekty, to już w ogóle super się pracuje.